Jajo rośnie, no jest już późna godzina, ale wrzucam ten filmik. Um, no, jak widzicie, już urósł trochę od ostatniego. No i jakiegoś życie leci, że, że zaraz <laughs> będzie już taki. Nie pytajcie się, czemu mam szczoteczkę. Chciałbym poruszyć temat bardzo trudny dla niektórych. No, filmik będzie długi. Um, że jak X X X Tentacion umarł. Um, ja go nazywałem Triple X. Byłem jego bardzo długo fanem i nadal jestem. I to jest temat bardzo trudny na jeden odcinek. Szczególnie z moją baterią. Ale no, będzie w sumie. Yy, I jeszcze jedno. Będzie o tym materiał na pewno, bo to jest bardzo ważny materiał dla mnie. I pewnie może dla was też, ale na razie subskrybują mnie dwie osoby, mój tata i moja siostra. Mm, I to jest niefajne, bo, bo do nich się zwracam jako widzowie kilkunastu tysięcy, nie? A tak naprawdę jest dwóch subskrybentów. Więc proszę, zasubskrybujcie mnie. Ja nie umiem prosić o subskrypcję jeszcze. Nie będzie jeszcze Minecrafta, bo nie umiem nagrywać z kamerką. Nawet na telefonie nie mogę pokazać swojej twarzy. Jeszcze nie teraz. I no, na razie to wiem, że nie jest fajne, ale macie to jajo, czasami sobie zaglądajcie. Będą też takie materiały, też miniaturek nie umiem robić, więc proszę, podeślijcie mi to. Bardzo dziękuję za obejrzenie. Pa!